Towarzystwo przyjaźni, towarzystwo przyjaźni męża z żoną, męża z żoną, by się dłużej nie drażnić, kłótni stan unieważnić, założone, założone. Prezesów dwoje, ja i ty, kochanie, robiło sobie by co dnia zebranie, by w zrozumienia pełnej atmosferze pogadać szczerze i pomilczeć szczerze.
To jest niezwykły spektakl, spektakl oparty na płycie, która miała swoją premierę w 1978 roku, płycie z muzyką Jerzego Derfela i tekstami Wojciecha Młynarskiego, w znakomitym wykonaniu pani Haliny Kunickiej. I ta płyta była inspiracją dla reżysera Marka Rachonia do stworzenia spektaklu o kobiecości, o kobiecie, o jej przeżyciach, o jej życiu, o tym, jak przechodzi przez etapy swojego życia od wczesnej młodości, przez dorosłość, aż po dojrzałość.
Bardzo późno w moim życiu odkryłem płytę 12 godzin z życia kobiety. Właściwie to się zaczęło od piosenki tytułowej. Usłyszałem tę piosenkę i potem odkryłem, że jest jeszcze płyta, że jest 12 piosenek fantastycznych, w których odkryłem drogę, jaką kobieta pokonuje w całym swoim życiu. Od piosenki Moje serce jest wolne, kiedy młoda dziewczyna wsiada do autobusu marki Jelcz, otwiera gazetę i widzi, jak ówczesna gwiazda filmowa mówi: moje serce jest wolne.
Mylisz się. <laughs> Proszę cię, co ty możesz wiedzieć? Co? Co ty możesz wiedzieć? Byliście nudni z ojcem, jak flaki z olejem. Jak już kłóciliście się, to tak jakby wam scenarzysta z Klanu dialogi pisał, a ty nawet raz zasnęłaś w trakcie. Nie, nie, mamo, nie, nie. Nie, ale jedno jest pewne. Tata by nigdy nie...
Jesteś pewna?
Anna jest starszą panią, która o krok przed zakończeniem wycieczki, która się nazywa życiem, robi sobie taki rachunek sumienia, taki przegląd swojego życia od młodości przez średniość do starości. No i różne rzeczy sobie przypomina, lepsze, gorsze. No a o końcu przedstawienia nie mogę powiedzieć.
Ania jest to jedna z trzech głównych bohaterek, a tak naprawdę w drugim takim dnie jest to jedna ta sama osoba, czyli wokalistka, która już przeżyła całe swoje życie i w pewnym stopniu rozlicza się ze swoim życiem.
My tutaj na scenie reprezentujemy trzy bohaterki: Anię, Anna, Anka oraz Ania, czyli ja. Ja jestem tym najmłodszym pokoleniem, czyli najmłodszą Anią, która jeszcze wtedy myślała, że całe życie ma przed sobą, może wszystko osiągnąć. Reprezentuje ją energia, świeżość, młodość przede wszystkim i spontaniczność.
To są trzy kobiety, ale właściwie to jest jedna kobieta na różnych etapach życia. One oczywiście się spotykają, one ze sobą rozmawiają i można je będzie rozpatrywać jako Ania, Anka, Anna, to samo imię na różnych etapach życia, ale tak naprawdę to jest historia jednej kobiety, która widzi siebie sprzed 30 lat, widzi siebie sprzed 50 lat. I ona ma świadomość tego, co się wydarzy w życiu tej średniej, co się wydarzy w życiu tej najmłodszej, ale niestety nie może im pomóc, bo życie biegnie.
Był z nią do końca?
Rzuciła go. Jak się tylko dowiedziała o jego chorobie.
Czyli?
Czyli, że rak jest mało sexy.
Mamo, mówisz o tym, jak gdyby nigdy nic.
Świat idzie naprzód. Czy to było dobre, czy złe, nie wiem. Stało się.
Na pewno będzie to przedstawienie również i do uśmiechu, może nie do rechotu, ale na pewno będzie i zabawnie, i śmiesznie, ale też wzruszająco. To wszystko 22 marca na małej scenie Teatru Rozrywki mamy premierę i później gramy 23 marca, 24 marca, a potem prosimy o śledzenie w repertuarze Teatru Rozrywki kolejnych przedstawień.
12 skulonych drobnych godzin z życia kobiety, tak bardzo do siebie podobnych, straszliwie podobnych niestety. Ta pierwsza półsenna, co zaspać się boi, ta druga kuchenna, co chleb rano kroi, ta trzecia spóźniona, co mlekiem się parzy, ta czwarta zmęczona snów nie chce marzyć, piąta, co wzdycha pół czarnej stanaście, zamknęło przede mną 12, 12.